W katakumbach znajduje się grób pierwszego biskupa Drohiczyna Władysława Jędruszuka. Między innymi też i biskup, innego biskupa pińskiego, nie pamiętam niestety na jego imienia, nazwiska. Znajduje się tutaj po prawej stronie. trzystuletnie mury. Ostatnim razem jak byłem, to tutaj nie dało się zajrzeć na tą stronę. Tutaj znajdują się groby.
To, słuchajcie, przełom siedemnastego osiemnastego wieku, był kościół kilkadziesiąt lat był budowany.
Tak.
Ale to, że to są te podziemia, no to słuchajcie, zobaczcie jakie mury. No, to jest wyjątkowa rzecz.
Jest. Tu znajduje się grób pierwszego biskupa drohiczyńskiego,
Jego Ekscelencja Władysław Jędruszczuk. Pierwszy biskup drohiczyński.
ksiądz infułat Michał Krzywicki,
I tutaj Jego Ekscelencja Kazimierz Bukraba.
biskup piński.
Przejdziemy dalej. To uważać na głowę.
No tak, to jest nisko.
No zobaczcie, co tutaj jest.
To jest, to jest na pamiątkę rzezi wołyńskiej.
Hmm. Bo spróbuję rozczytać. Masowy mord dokonany przez Niemców i ich litewskich kolaborantów na Polakach ziemi wileńskiej, przedstawicielach inteligencji, harcerzach i żołnierzach Armii Krajowej. dwadzieścia tysięcy niewinnych polskich ofiar. Pamiętajmy o bohaterach naszego narodu.
To jest na pamiątkę katastrofy smoleńskiej.
Mę... A to na pamiątkę męczennikom wschodu poległym podczas pielgrzymki do Katynia. Mark, byś pokazał jeszcze te kości?
Tu właśnie to są, musimy wejść, praktycznie są na, na samym wejściu. Kiedyś jak pierwszy raz tutaj zaglądałem, to rozglądałem się jeszcze w tych dziurach i szczelinach. No ale to już nic nie ma.
Chodźcie, chodźcie, zobaczycie wyjątkową rzecz. Proszę, Dawid, ciebie, żebyś tam. Dobra. Dziękujemy wam.